Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Black Crypt. Dzisiaj mamy dzień... Który? No, dowiem się, który mam dzień? Siódmy, tak? Luty. Siódmy luty dwa tysiące trzynastego. I już możemy zacząć. dziesięć sekund filmu, nie, piętnaście sekund, szesnaście, siedem, osiemnaście sekund filmu zmarnowane na ładowanie się gry. Ale co z tego? Znajdujemy się na poziomie trzecim, co nam Conan zaraz potwierdzi. Dokładnie tak. I zaczniemy od tego, że sobie odpoczniemy. Co by wszyscy byli zdrowi, nie szli w nieznane, wcześniej nie odpoczywając. To jest chyba zły pomysł, żeby tą koronę nosić w tej chwili. Coś mi się tak przypomina teraz właśnie, że to Detect Traps będzie potrzebne. Może ty ją, mojej Conanie. I to chyba Detect Traps działa tylko na tego, tylko wtedy, kiedy jest wybrany ten gość, który, który je ma. Tak mi się wydaje. Dobra, ale możemy rzucić za to też Shield. Gdyż już wkrótce to przestanie mieć jakiekolwiek znaczenie, ponieważ ten czar się po prostu stanie... No, to dodaje jeden, tak? No to co to jest jeden? To już czytaliśmy. Ring of Location. Aha, on chyba mapę włącza. Tak więc, no jak się nam skończy mapa, to możemy ten, ten ring trochę ponosić, żeby go zmarnować i, i później już go nie nosić. Albo nie, będę go trzymał na wypadek, gdyby nam mag umarł kiedyś. E, znalazłem ścieżkę, e, żeby, która pozwala mi ominąć niewidzialnych. Jeżeli pozbawisz, jeżeli zdejmiesz, jeszcze raz, jeżeli wyjmiesz wszystkie bronie z swoich, ze swoich rąk, nie będą cię atakować. Nie będą w stanie wyczuć twojej wrogości. Bardzo ważna informacja, dlatego to tutaj zostawimy. O, to chyba oni są właśnie. Słychać było. Ich nie widać, ale ich słychać. Co tu jest napisane? Jakieś zakręciłem się znowu. Tutaj, o. Daj mi wzrok, a pokażę ci, jak ulepszyć twój. Coś w tym stylu było napisane. Mhm. Czyli mamy maskę. Będzie trzeba po prostu tej masce oczy włożyć, tak? Standardowa procedura. No jak widać, nie możemy na tym etapie zrobić zbyt wiele. Jest to taki etap przejściowy. Możemy co najwyżej zejść na dół. Już tu coś słychać. O, mamy czar. Freeze. Freeze, motherfucker. I strength. Strength, motherfucker. Przygotujemy wszystkie czary ofensywne, jak je tylko się da. Ten druid jeszcze nie ma ich, niestety, ale będzie też się u... What the hell? Czy moja broń została właśnie zabrana?
Czy moja broń została zjedzona? Gdzie jest moja broń? Czy ja tutaj miałem topór? Ej! Ja tutaj topór miałem, kurde! Co jest? Chyba że ja ten topór gdzieś niechcąco wcisnąłem. No, mam ten topór. Dobra, szybko to załatwimy, co tutaj można załatwić. Eee, tą koronę ściągniemy. Znowu będę musiał się wyspać, tak? To już czytałem, to wszystko już czytałem. Tutaj. Rest. Z, z, z. <clears throat> Schodzimy. No proszę bardzo, zniknęła mi ta broń. A co, czy to on mi ją zabrał? I się teleportował teraz. Czy to jest potwór, który zabiera broń, ale być... No ja mam taką nadzieję, że ta broń kiedyś będzie do odzyskania, no. Nie wiem, tutaj mamy za to jakiś Hope Blade, miecz. No całkiem możliwe, że nawet mi ta broń nie będzie potrzebna aż tak bardzo. E, kto trzyma nasze butelki? Tutaj są nasze butelki, tak? To jest trochę mało, pojemny kufer, ale wystarczy. Zakrwawiony zwój. Gniazdo złodziei znajduje się za pierścieniem z czaszek. Czaszkowy glif jest tylko iluzją, która ma wystraszyć bojaźliwych. Co? What the fuck? Odważnie przez niego przekroczcie i odzyskajcie swoje, mm, swoje przedmioty. No tak, tylko że to było znalezione w zakrwawionym zwoju, więc możemy się spodziewać, że to jednak nie jest prawda. Tutaj mamy jakąś kolumnę, że to jest oszustwo. A gdzie w ogóle jest ten glif? I idzie gówno. Ciągle zapomina, że tu się atakuje lewym, a nie prawym. Nie jest nawet, nawet taki silny ten potwór. Całe szczęście.
No i co ja mam zrobić? Wszystkie bronie mi zabiorą. No dobrze, że zatrzymywałem sobie tamte, które miałem, ale dobra, już przynajmniej, przynajmniej, przynajmniej wiemy, że można je odzyskać, nie? Więc jeszcze nie ma, nie ma lipy takiej strasznej. A za to ty nie masz czarów żadnych, przygotujmy z powrotem. Eee, kompas rzucimy. Wizard Sight rzucimy. Ty masz wszystkie czary, ty masz... Nie masz też. No to to. Gang złodziei tu mieszka, kurde no. Naprawdę małe są te strzałki. Gdyby nie to, że ich używanie spowodowało... Nie używanie znaczy się by spowodowało, że nic nie będzie tutaj widać, to bym chętnie ich nie używał, tylko skorzystał z klawiatury. Zresztą tak bym grał, jakbym nie nagrywał, nie? No i już nie mam maczugi. Co szczęście, jak widać, pięścią też można atakować. Jak można w ogóle broń wyrwać z ręki, no? Zobaczmy, do czego prowadzi ten teleport, może najpierw. Do kolejnego gangu złodziei. Złodziej się teleportował. Łuk straciłem, no, <laughs> no nie no. To jest przecież chore jakieś, no. Pusta płyta? Znaczy pusta nisza? Może coś tutaj trzeba zostawić, co? Może nie. O, tu jest coś napisane. Aby znaleźć, aby zobaczyć potwory za drzwiami, znajdujące się za drzwiami, przynieść wodę z fontan czterech. Jak widać, to może być byle jaka woda. Ale ja tego, tych baniaków się nie chcę jeszcze pozbywać, bo jeżeli to zrobię, to yy, moi bohaterowie umrą. Z tego, z pragnienia, nie? Jeszcze to odkryję szybko. Dobra, wracamy. No i idziemy w jedyne słuszne miejsce, do którego możemy jeszcze iść. Ciekawe, czy ci złodzieje będą się respawnować, czy jest ich y, skończona ilość. Gdzie? Tu, tu. Mamy jeszcze jakieś bronie w zanadrzu? No mamy. Ostatnia broń, tak w zasadzie, bo... No to się kurde nią nacieszyłem, nie ma co.
Nie jestem pewien, czy ten potwór czasem nie jest odporny na to. I nie jestem pewien, czy też nie zostałem teraz otruty. Trafienie tego gościa jest praktycznie niemożliwe, no. Oczywiście, że jestem otruty. A. Może to najwyższy czas, żeby użyć tego. Czas, czas, żeby użyć tego, znaczy się. No nie mam pojęcia, że zielonego pojęcia, czy to zadziałało, tym bardziej, że to poleciało po ziemi. No to zadziałało, jak widać. Ale ile musiałem się nastrzelać, no. Oczywiście... No kurde! Czy wam ta trucizna zejdzie? Proszę powiedzcie, że tak. Teraz jeszcze tarczę ukradł. Ta gra chce, żebym przegrał, no. Jeszcze sobie nie zapisywałem tamtego czasu. Zapiszemy, pomimo tego, że sprawy się nie mają zbyt dobrze. Zapiszemy sobie na A. Na A. I tak oto okradnięci i ogołoceni. Zrobimy przerwę.